Siema, witajcie <clears throat> w najnowszym filmie. Yy, kosimy lucernę. Lucernę, no. Tam trochę jeszcze z lucerny będzie trzeba ją przesiać, bo ona już jest ładnych parę lat tutaj. E, a czemu tak tylko ten, jedną, ten jeden kawałek? No bo chcemy przetestować, jak tam prasa będzie chodzić na nowy sezon. Zawsze sobie tak robimy. Tą lucernę pierwszą robimy, żeby zobaczyć, czy jakieś mankamenty nie wyjdą. Tak to coś wygląda. No i skosimy sobie to i, i tyle. Jakby tu zajechać. Hmm, hmm, hmm. Ale ładnie trawa w tym roku rośnie. Nie mogę nic mówić, bo jest elegancko. Cyk. Muszę ją jeszcze rozłożyć, bo tam sobie otworzymy. Nowe nożyki były założone na sezon. Także... Ale to jest ta druga. To nie jest ta, co zawsze chodziła właśnie przy, przy John Deere. To nasza pierwsza, pierwsza, pierwsza kosiarka. To jest ta, co kupiliśmy ją jako używaną. Ale tak samo dobrze kosi, tylko jest trochę głośniejsza. Coś tam jakaś jakiś jej mankament jest. Po prostu trochę głośniej chodzi. I, i tutaj, żeby to otworzyć, potrzebny jest śrubokręt i nie wiem, czy będę go miał, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, i tu przekładamy. <laughs> O właśnie. Cyk. Cyk. Yy, no, opuścimy ją. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Żeby bardziej patrzyła do przodu. Tutaj mamy taki <laughs> takie gówno. O kurde, oryginalne cięgło od John Deere'a nam padło. Raz, dwa, może z trzy razy po prostu. Trzy. Zobaczymy, no zaraz przetestujemy. U nas wałek chodzi na tysiąc. Tak mamy ją dostosowaną. Ona tak może chodzi na spokojnie, po prostu trzymamy sobie ją na niższych obrotach.
Zapomniałem włączyć, chodzi? Chodzi. No to jest ta, co tak głośno chodzi, jak, jak wściekła. Tu jest takie podbicie, to nie będę zapierdzielał. Też też jadę po... Ale dobrze kosi, jest okej. Może jeszcze trochę tu ją opuszczę. No ona jest głośna jak... Jak nie wiem, gdzieś tam jakaś blacha trze, kiedyś próbowaliśmy do tego dotrzeć, ale... Ale się nic nie dzieje, z tym po prostu drgania wpada w jakieś. No widzicie, tu więcej trawy niż, niż lucerny. Ale kurde, ładna, ładna. W tym roku elegancka. Yy, no i sobie kosimy. Akurat mój tata tam pojechał komuś yy, ładować obornik na, na gnojarę ładowarką. I, i nawet sobie nie przyjedzie zobaczyć, jak to wygląda. No tak, tak to jest, kurde, jak jest dużo roboty. Każdy robi swoje. No dokosimy ile się da. Nie chcę też poprzedzierać tej plandeki od, od kosiarki, bo kurde, już ją tej nie, ale z tamtej drugiej kosiarki to już kleiliśmy dwa razy. Taki specjalny jakiś to plandek. No i coś... No ale kosi elegancko. No my tak jeździmy gdzieś tak, o tak, C trzy, tak osiem na godzinę max, więcej nie. Niektórzy jeżdżą po dwadzieścia. A to chyba się już powtarzam, to nie będę nawet o tym mówić, bo to bez sensu. No i tu jeszcze po drugiej stronie jest też taki lizak. To jest mostek. No, także coś, coś w tym stylu. No i tak sobie będziemy kosić. Akurat teraz w środę przyszłą na koszeniu łąki naszej takiej dużej nie będę, niestety mam praktyki na studiach, muszę je wypełnić. Robię je wcześniej, jeszcze przed, przed, przed końcem roku, żebym później w żniwa nie musiał.
A że z racji tego, że nie jestem na kierunku typowo, no nie mogę u siebie tych praktyk robić. Yy, także jestem w firmie jednej, bardzo fajnej, znanej, ale, ale no, no, no muszę je zrobić, dlatego tutaj na zastępstwo ktoś mnie zastąpi do koszenia. A, ale w piątek już będę też prasował to i w czwartek będę pewnie zgarniał. Także coś innego też porobię. Po prostu przy samym koszeniu akurat tej jednej łąki mnie nie będzie, no bo tak wypada czasowo nam, żeśmy to wszystko zgrali się na koszeniu. Także no jak jest prędkość, to już ładniej później do kasza wszystko. Także no niestety na tej łące mnie nie będzie. Na tej co lałem gnojowica, o, bo powiem tak. Niektórzy może oglądają, niektórzy może pierwszy raz. To można sobie cofnąć parę filmów do tyłu. Chyba to był film z marca. Z początku marca, tak jest. No także... Także możecie sobie zobaczyć. Zobaczymy, jak przy większej prędkości ona sobie poradzi. Elegancko wycina. Dobrze jest ustawiona. No jak są łąki, yy, łąki. Pola takie jak tu, czyli siane, to można tak jeździć z prędkością. Łąki jednak mają to do tego, to do siebie, że, że nie są równe zwykle, bo woda wymy, wymyje. Jak są przy rzekach, to wszystko jest takie pofałdowane. A tutaj, tutaj no można jechać sobie na luziach. Jest płasko, można zapierdzielać, nic nie rozsypie. I widzicie, ona na tysiąc chodzi, pięćset czterdzieści obrotów ustawione po prostu na tempomacie. Znaczy na blokadzie obrotów, o, tempomat. No i John Deere sobie na spokojnie radzi. Przymierzam się do wymiany głośników w Valtrze. Dzisiaj je odkręciłem, tam zobaczyłem co jest, no małe głośniczki, bo sto dziesięć centymetrów, sto milimetrów średnicy. Także naprawdę to są takie dziecioki. I tam nic raczej innego nie, nie wsadzi się, bo tak wymiarami pasuje na nie. Także no takie same będę musiał wsadzić, może coś z innej firmy, bo te po prostu są tragiczne. Ciężko się na nich coś słucha fajnego, a ja lubię sobie słuchać muzyki podczas jazdy yy, z dobrym dźwiękiem. Nie musi być super głośno, ale musi być dźwięk dobry. Także, także no to będę ogarniał.
Tu słupy, wszystko. Trzeba powoli jeździć. Się tu nigdzie nie wpierdzielić. Nie chcę tej obudowy rozpierdzielić. Tak, się już dotknie o coś, to już kurde. Od razu. A wy już skosiliście łąki, tam piszcie w komentarzach, jak tam wam w tym roku wychodzą te zielonki, te plony. <clears throat> Czy tego jest dużo, bo tutaj widzę, że, że tego towaru jest i to kurde rośnie. Tylko szkoda, że nie jest teraz troszkę cieplej, bo by się przydała ta temperatura. Te łąki jeszcze by odbiły. Ale najważniejsze, że był deszcz wcześniej. Teraz u nas ładnie napadało. To i zboża się nie przypalają i na przepaliskach oczywiście rzepak też się właśnie przez to nie przypala. Bo już były takie tendencje, że już zaczął się robić tam bielszy w niektórych miejscach, ale, ale to wszystko dało, yy, dało się unormować tym deszczem. No. I tak samo łąki po tych deszczach odbiły ładnie. Ale wiadomo, jakbym je skosił, to by było trochę lipnie. Więc uważamy. I ładnie obkaszamy. Nie wiem, czy będę to roztrząsał, wątpię. Jak już to przyjadę sobie tu jutro albo pojutrze, zgarnę i sprasuję. Nie mam czasu tutaj, żeby to leżało kilka dni, później nie ma kto tego zebrać. Taki, taki mały kawałek. No i chyba tyle będzie z tego filmu. Taki krótki właśnie. Pokażę wam, bo już ktoś się pytał, kiedy coś koszę. No to koszę dzisiaj. Sobota, chyba dwudziestego maja. Tak mi się, no chyba tak. Chyba jest dwudziesty. Kosimy pierwsze, pierwsze zielonki. No, a nie wiem, czy wspominałem. Kuhn G M D sześćdziesiąt sześć Select. Dwie takie mamy same. Także nie jest ciężko rozróżnić. Yy... No wszystkie w sumie maszyny zielonkarskie właśnie, no, no w sensie dwie kosiarki, zgrabiarkę, yy, roztrząsaczkę, rozgarniarkę, rozpierdolca, no to też mamy właśnie z Kuhna. Yy, numerów modeli, no nie pamiętam tamtych. Kosiarek to pamiętam zawsze, a tego nie pamiętam. Ale no jakieś tam są. Mogę wam później podesłać. Jak ktoś się będzie pytał, to na pewno sprawdzę.
No na D cofać się nie da z gazu. Czyli to jest ten mankament, że nie jesteś taki mobilny. Możesz sobie jechać właśnie prędkością, ale... Ale jak dużo nawracania czegoś, to trzeba biegi zmieniać. O, jednak miałem rację, te jedenastki się lekko przegrzewają. Jak nie mają wiatru w siebie. I tutaj w ciągniku, w kabinie to nie mam włączonej klimy, jest tak około dwudziestu stopni. To bardzo możliwe, że ona po prostu się przegrzała. No, a ja muszę tu w jakiś sposób podgiąć tą plandekę. Także skoszone wszystko. Elegancko. Trawka jest. No, widzicie. To miejsce jakoś muszę. O. Kluczem. Płaska trzynastka, wiadomo. Okej. O. I cyk. No, także Kuhn G M D sześćdziesiąt sześć Select. Kosimy nimi od długiego czasu, ładnych, ładnych paru lat. Przez jakiś czas kosiliśmy jedną i oprócz tego mieliśmy jeszcze kosiarkę yy, rotacyjną. Rotacyjna sprzedana i później kupiliśmy tą, akurat tą, jako używaną. No, no gdzieś tam ty, gdzieś tu jakaś naklejka jest, gdzieś tam ze świata, ze wschodu gdzieś przyjechała. Przyjechała, no byli, tata ją znalazł w internecie i był po nią. Wtedy pamiętam, na lawecie przywieźliśmy. Jedna, jedna musi być bardziej w tą, druga bardziej w tą, żeby tu wchodził ten bolec. Pamiętam, która jak. O, tą trzeba do tej strony popychać, a za to w tamtej drugiej trzeba pchać do tej strony. No nie wiem, dlaczego tak jest. Tak już mają. Brutalna siła, bez tego się nie obędzie.
Ale syf w środku. No, a to co to jest za robactwo? Wylatuj. Wyjazd. Poszło. I git. Kurde, jakiś kosmita to był. No nic, podnosimy i jedziemy do domu. Napęd wyłączę. No także mam nadzieję, że film się podobał. Ja już sobie spokojnie do domu pojadę. Eee... Tak, także dzięki za oglądanie. Po, pewnie połączę jakoś te filmy albo wrzucę osobno, to już zobaczę. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania. No i widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.